Wiadomości lokalne, dzień dobry. Policjanci z Wydziału Antykorupcyjnego Komendy Wojewódzkiej w Katowicach zatrzymali dwóch częstochowskich lekarzy. Zarzut? Wystawienie za łapówkę mieszkańca Jastrzębia-Zdroju kilkunastu zwolnień lekarskich w latach 2009-2010. Łącznie wszyscy zatrzymani usłyszeli 43 zarzuty wręczania i przyjmowania łapówek. Jeden z podejrzanych lekarzy złożył wyjaśnienia i nie przyznał się do winy, drugi przyznaje się do niej częściowo. Obaj czekają na wolności na akt oskarżenia. Nadal pracują. Za przestępstwa korupcyjne grozi kara do 10 lat pozbawienia wolności. Policjanci z komisariatu 6 Policji w Częstochowie zatrzymali dwóch mężczyzn podejrzewanych o uszkodzenie ciała 32-letniego mieszkańca Błeszna, najście na jego mieszkanie oraz groźby karalne względem jego rodziny. Jak wstępnie ustalili policjanci, 28 czerwca mężczyźni weszli do mieszkania częstochowianina i tam najprawdopodobniej go pobili. Mężczyzna został zabrany do szpitala. 68 zarzutów umieściła prokuratura w akcie oskarżenia wobec 37-letniego Arkadiusza P. Mężczyzna nie miał żadnego wykształcenia, ale dysponując podrobionymi dokumentami i pieczątkami, zarabiał jako architekt i inspektor budowlany. Wpadł, gdy sfałszował zwolnienie budowlane i posłużył się nim w banku, by uzyskać kredyt hipoteczny. Oskarżonemu, który przyznał się do winy, grozi do 5 lat pozbawienia wolności. Ponad 52 miliony złotych z unijnych funduszy rozdał Urząd Marszałkowski na odnowę i rozwój wsi w województwie śląskim. Prawie 40% zakwalifikowanych do realizacji wniosków pochodzi z naszego subregionu. To były ostatnie rozdane fundusze na odnowę i rozwój wsi w tym unijnym budżetowaniu. Wnioski mogły składać urzędy gmin, instytucje kultury, kościoły i związki wyznaniowe, organizacje społeczne i stowarzyszenia mające status organizacji pożytku publicznego. Za unijne pieniądze, po dołożeniu własnych funduszy, można na przykład budować boiska i tereny rekreacyjne, kłaść chodniki, urządzać wiejskie świetlice, odnawiać budynki służące lokalnym społecznościom, a także kościoły. Dyrektorzy wszystkich częstochowskich szkół muszą złożyć w Urzędzie Miasta oświadczenia, jakie dobrowolne składki od uczniów pobierane są w ich placówkach. Stało się to za sprawą dyrektorki zespołu szkół nr 2, która w statucie szkoły umieściła zapis o konieczności płacenia za dzieci w zerówce. Rodzice są oburzeni faktem, że pobiera się od nich niby dobrowolne opłaty, zawiadomili więc kuratorium. W marcu Kuratorium Oświaty w Katowicach przeprowadziło kontrolę placówki. Wtedy natrafiło na zapis w statucie. Zwróciło się do prokuratury, aby ta ustaliła, czy nie łamie on konstytucyjnej zasady darmowej nauki. Sprawa cały czas jest w toku. W niedzielę odbyła się konferencja prasowa poświęcona organizacji Wielkiej Gali Boksu Zawodowego, która odbędzie się 5 sierpnia w Częstochowie. Podczas częstochowskiej Gali Boksu z inicjatywy Marcina Najmana odbędzie się licytacja spodenek Tomasza Adamka oraz sprzedaż okazjonalnych koszulek. Wszystko to, by wesprzeć rodzinę Paulinki w walce z chorobą. Impreza ma również udzielić wsparcia ośrodkowi szkolno-wychowawczemu zajmującemu się dziećmi niepełnosprawnymi. Na ten cel m.in. będą wystawione na licytację rękawice Adamka.
Można już jeździć legalnie rowerami w pasażu Alei Najświętszej Marii Panny w Częstochowie. Miejski Zarząd Dróg i Transportu zainstalował znaki drogowe dopuszczające ruch cyklistów na tym szlaku. Nie wyznaczono jednak osobnych ścieżek rowerowych, można więc jeździć po całym pasażu. Od poniedziałku ulice Śląska i Kilińskiego stały się dwukierunkowe. Kierowcy szybko przyzwyczaili się do tych dość nietypowych zmian. Najgorzej radzą sobie piesi, ponieważ nie ma świateł przy wlocie z Placu Biegańskiego w ulicę Kilińskiego, a i ruch w godzinach szczytu większy, ludzie dość długo muszą czekać, nim któryś kierowca zatrzyma swoje auto. Cztery nowe ronda powstaną wkrótce na Zawodziu, a nawet pięć, jeśli na Zawodzie uznać także Kucelin. Ronda zyskują coraz większą popularność z uwagi na to, że nie wymagają tylu pieniędzy na eksploatację oraz uspokajają ruch, zmuszając kierowców do wolniejszej i ostrożniejszej jazdy. Myszków wciąż nie rozwiązał problemu schroniska dla zwierząt, którego teoretycznie już nie ma. Myszkowskie schronisko prowadzone przez miejską spółkę Saniko przestaje istnieć. Nadzór budowlany kazał je zamknąć, bo było samowolną budowlaną. Spór z miastem w tej sprawie rozstrzygnął się w sądzie administracyjnym na niekorzyść zwierząt. Budowlańcy wkroczyli i zaczęli rozbierać boksy. Pracownicy i wolontariusze przygotowali samodzielne prowizoryczne wybiegi. Zwierzęta były tam zadbane, ale warunki makabryczne. W środę w częstochowskim ratuszu odbędzie się prelekcja Medale Holokaustu. Wygłosi ją Severin Spelling, urodzony w Częstochowie, a na stałe mieszkający w USA kolekcjoner posiadający największą na świecie kolekcję medali o tematyce upamiętniające zagładę Żydów. To wszystko na dziś. Dziękujemy za uwagę. Do widzenia.